Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
Mateusz Masternak z nami tuż po ważeniu Knockout Boxing Night 15. Powiedz mi, co pomyślałeś, jak pierwszy raz dowiedziałeś się o tym, że będziesz walczył z Balskim?
Wiesz co, pierwszy raz to tak, no przede wszystkim duże zaskoczenie. I tak mówię, Jacek do mnie, Szelągowski dzwonił, mówi: Jacek, nie no przestań, Piotrek go trenował, my sparowaliśmy. Tak na ostatnią chwilę, no mówi, Jacek mówi, no dobra, dzięki za swoje zdanie, tam coś zadzwoni i tak dalej. Później do mnie dzwoni, mówi, wiesz co, Adam jest bardzo chętny, walczymy i tak dalej. Rozmawiam z Piotrkiem Wilczewskim, mówi, Mateusz, to jest sport, walczymy i coś. Mówię, no to dobra, walczymy i mamy walkę.
Czy podoba Ci się takie starcie, że właśnie walczysz z drugim Polakiem i będą wokół tego pewnie duże emocje, duże emocje kibiców i pewnie dużo oczu będzie skierowanych na naszą walkę? Czy wolałbyś jednak walczyć z kimś właśnie takim, jak miałeś wcześniej rywala, niepokonanym z zagranicy?
Wiesz co, już nawet, no przede wszystkim powiem tak, cieszę się, że to jest Adam, bo Adam na pewno, jeśli patrząc na poziom sportowy, jest najlepszy z tych wszystkich rywali, którzy mieli być wcześniej. Więc pod tym kątem zdecydowanie na plus. Wiadomo, zawsze z Polakiem lepiej jak Polacy biją innych, a nie Polacy wybijają się między sobą. Ktoś w tym pojedynku będzie musiał przegrać, ktoś będzie musiał zejść z ringu pokonany. No i może to jest smutne, natomiast jeśli polscy kibice chcą ten pojedynek, jest duże zainteresowanie, no to znakiem tego, że to była dobra decyzja.
Kiedyś był taki temat oddzielania mężczyzn od chłopców. Czy tutaj też myślisz, że ty jesteś właśnie takim bardziej dojrzałym zawodnikiem i pokażesz mu jego miejsce, czy to jest równe zestawienie?
Nie, ja osobiście uważam, że to jest równe zestawienie. Pamiętam, jak Grzesiu Proksa mówi, że starcie z nim, z Maćkiem Sulęckim, to będzie spotkanie ze ścianą. No, to jest boks, nieważne czy ktoś jest młodszy, mniej doświadczony i tak dalej, każdemu się należy szacunek. Adam jest pięściarzem nieobliczalnym, porywczym, więc ma szybkie ręce, ma lepsze warunki fizyczne ode mnie, więc oczywiście ja mam swoje atuty, nie będę ukrywał, ale co, więc absolutnie koncentracja w 100%, nastawiam się na ciężki pojedynek, bardzo ciężko trenowałem i co, walczymy, walczymy.
Dla kibiców wchodzisz jako zdecydowany faworyt. Wszyscy oczekują twojej wygranej i nawet widzę, że czytając komentarze, że wygranej przed czasem. Czy to ciąży na tobie, czy w ogóle nie myślisz o takich opiniach?
Wiesz co, no te opinie nie mają żadnego znaczenia. Oczywiście one są miłe, że ktoś wierzy, docenia jakby mój warsztat i i bokserski, i powiedzmy całokształt kariery. Natomiast to jest boks i nie takie cuda w ringu się działy, jak Mike Tyson walczył z Busterem Douglasem, to tam chyba był faworytem nie takim jak ja, tylko 50-1, a przegrał, więc tak jak powiedziałem, pełna koncentracja, trzeba się nastawić na najcięższy pojedynek, lepiej się mile zaskoczyć niż nastawić się na łatwe, a tu okazuje się, że przed nami Golgota.
To jest boks, to jest dobre podsumowanie, ale jeszcze powiedz mi, jaki jest wymarzony scenariusz na jutro?
Pokazać bardzo dobry boks techniczny na najwyższym poziomie, żeby była sportowa szermierka, sportowa rywalizacja, żeby kibice patrzyli na to i powiedzieli: mać, to był boks, <laughs> ale się zgrało.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź stronę naszego sponsora.